Witam serdecznie, Paweł Grzech z tej strony. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak odnieść sukces w network marketingu, jak działać, w jaki sposób i co dokładnie robić. A zanim przejdziemy do tematu, sprawdź sobie linki w profilu. Tam masz dokładnie do pobrania dwa bardzo mocne poradniki, z których dowiesz się, jak połączyć dwa światy, czyli świat marketingu internetowego z network marketingiem i dowiesz się, jak robić to za pomocą i lejków sprzedażowych, list adresowych i również za pomocą mediów społecznościowych. Teraz wracając do tematu, jak odnieść sukces w network marketingu, nawet ogólnie w biznesie internetowym. Bardzo ważne jest moim zdaniem na początku, żebyś odpowiedział sobie na pytanie, czym dla Ciebie jest sukces. Bo dla każdego sukcesem jest coś innego, nie? Dla Ciebie może to być, nie wiem, pozyskanie pierwszego partnera do biznesu, zarobienie miliona złotych, zarobienie 100 złotych, zarobienie, nie wiem, 1000 złotych. Zbudowanie, nie wiem, dodatkowego dochodu, który, nie wiem, do biznesu, który daje Ci dodatkowy dochód na poziomie, nie wiem, 1000 złotych miesięcznie. Czyli sam sobie musisz odpowiedzieć na pytanie, czym dla Ciebie jest sukces. I dopiero wtedy, gdy będziesz wiedział, dlaczego tu jesteś, dlaczego jesteś w tej danej firmie MLM, dlaczego podjąłeś współpracę z tą akurat firmą i będziesz wiedział, co chcesz osiągnąć dokładnie, czym ten sukces dla Ciebie jest, dopiero wtedy możemy przejść dalej do jakiejś tam aktywności, które powinieneś wykonywać. A sukces odniesie właśnie dzięki konkretnym aktywnościom, które wykonujesz każdego dnia. Taka, można powiedzieć, taka dzienna rutyna. Musisz sobie wyrobić taką dzienną rutynę, nie? Do działania, żeby działać każdego dnia konsekwentnie, ale musisz wiedzieć, do czego dążysz, do jakiego celu dążysz, bo często zobacz, ludzie popełniają taki błąd, że mają na przykład jakieś wielkie cele, nie? Niech to jest na przykład coś takiego, mają ogromne cele, jakiś potężny cel do osiągnięcia, na przykład, nie wiem, milion złotych i tak dalej, nie? Niech to będzie cel. Mam nadzieję, że to tutaj piszę, nie? Taki ogromny cel, który chcą osiągnąć, ale te codzienne aktywności, te działanie, które oni wykonują każdego dnia, aby ten cel osiągnąć, aby zdobyć ten cel, jest na przykład na takim poziomie jak tu, nie? Jak widzisz, nie? Zobacz. Tu są ich takie miesięczne działania, które wykonują, nie? Tu masz cel do osiągnięcia, potężny, wielki cel, który chcą osiągnąć, a te codzienne działania, to co oni robią, ta ich praca jest na przykład na takim poziomie, nie? Zobacz, jaka jest różnica. I to jest często, jest coś takiego często spotykane. Zobacz, ile tutaj brakuje. Nie? To w ogóle nie ma porównania. Chcą osiągnąć wielkie cele, ogromne rezultaty, chcą być bogaci, wspaniali, piękni, a te ich działania są, nie wiem, takie malutkie. Jak w taki sposób, działając tak jak tutaj, chcesz osiągnąć coś takiego, nie? Taki ogromny cel. To musi być porównywalne. Twoje działanie, ta dzienna rutyna, którą chcesz osiągnąć, musi naprawdę być na takim samym albo nawet na większym poziomie niż ten Twój cel, nie? To musi być porównywalne. Dlatego takie jest ważne to, żebyś przynajmniej wiedział, do jakiego celu chcesz dążyć, gdzie chcesz osiągnąć, w jakim miejscu chcesz być, nie? Czyli najpierw odpowiedz sobie na pytanie, co chcę robić, znaczy co chcę robić, jaki cel chcę osiągnąć, co jest moim celem, na przykład takim pierwszym celem, później jak ten cel osiągniesz już, ten konkretny pierwszy cel, możesz stawiać sobie kolejne cele, nie? Ale na początku Czym jest ten sukces dla Ciebie, nie? W network marketingu? Po co tu jesteś? I wtedy musisz wyrównać swoje te dzienne, codzienne czynności, codzienne aktywności, bo żeby osiągnąć ten cel, sukces, codziennie musisz działać w network marketingu. Tak samo jak pracujesz na etacie, to nie robisz czegoś takiego, jak mówiłem ostatnio, że ostatni film wideo, że wstajesz sobie rano, jest, nie wiem, na dworze zimno, pada deszcz, nie wiem, dostajesz zatwardzenia i nagle dzwonisz do szefa, że nie przyjdziesz, bo jest ci zimno, nie? Albo brzuch cię boli, albo coś tam, nie wiem, nie? Bo ci się nie chce. Wstajesz z łóżka, chcesz sobie pospać, bo wczoraj, nie wiem, oglądałeś Netflixa do 2 w nocy na przykład, nie? Nie robisz czegoś takiego. Wstajesz i idziesz do tej pracy na etacie. Chyba że naprawdę jesteś chory, no to jesteś w domu, ale bierzesz L4 albo coś w tym stylu, nie? Ale nie robisz czegoś takiego, że wstajesz, ci się nie chce, nie? Znaczy masz coś takiego na pewno, że wstajesz, ci się nie chce, ale i tak idziesz do tej pracy, nie? Na etacie. Tak samo działając w network marketingu, te twoje działania codzienne muszą być na poziomie tego, co ty chcesz osiągnąć, nie? Twoje codzienne działania muszą być porównywalne albo nawet większe. Inaczej do tego nie dojdziesz nigdy. Trzeba sobie to otwarcie powiedzieć, a niestety większość osób ten błąd popełnia. Nawet nie wiedzą, ludzie nawet nie wiedzą, gdzie oni chcą iść, gdzie chcą dojść. Tu się rejestrują do jednej firmy, do drugiej firmy, do trzeciej firmy itd., itd. Nawet nie wiedzą, co chcą robić, nie? Dlatego pamiętaj, określ na początku to, gdzie chcesz dojść, na przykład ten cel numer jeden, twój sukces numer jeden, cel numer jeden i te działania codzienne, które wykonujesz, muszą naprawdę być na porównalnym, na tym samym poziomie, albo trochę wyżej nawet, nie? Żeby dojść do tego celu. Teraz to sobie zmażemy, przejdziemy dalej. Dobra, udało się, zmazanie tego wszystkiego zajęło jakieś 5 minut, niestety, ale udało się, jesteśmy z powrotem, czyli wiesz, jaki masz cel, znaczy określ na przykład swój cel, ten sukces i twoje działania muszą być porównane do tego celu, albo nawet wyższe, nie? Do tego, co chcesz osiągnąć. To naprawdę bardzo ważne, żebyś wiedział, gdzie zmierzasz, nie? I teraz, co możesz jeszcze zrobić, aby dojść do tego swojego celu, do tego swojego pierwszego sukcesu, nie? Jest taka książka, nie pamiętam tytułu, ona była po angielsku chyba, i tam pisało, żeby twoim takim dziennym celem na przykład było dojście na przykład do 20 odmów, nie? Czyli jak zrobić, żeby w ciągu dnia otrzymać odpowiedź nie, na przykład na poziomie 20 razy. I to jest naprawdę duży cel. Czyli nie. Ma ktoś ci powie, co powiedzieć nie. Nie szukasz ludzi do... Nie chodzi o to, żebyś koniecznie tak się napalał i chciał mieć jak najwięcej osób w zespole. Oczywiście to jest ważne, ale nie chodzi o to, aby twoim takim celem na przykład w ciągu dnia było uzyskanie 20 tak, nie? Żeby 20 osób w ciągu dnia dołączyło do twojego biznesu. Na przykład idź na to. 20 nie, a to będzie duży cel, żeby coś takiego osiągnąć. Im więcej masz odmów, tym więcej osób do ciebie dołączy, zobaczysz. Ale żeby dojść na przykład do czegoś takiego, to jest oczywiście przykład, nie musisz tego robić, nie musisz robić koniecznie 20, może być 10 na przykład, bo jeśli szukasz, jeśli takim twoim dziennym celem, dziennym twoją aktywnością w ciągu dnia będzie, takim celem tej twojej aktywności w ciągu dnia, którą wykonujesz, będzie dojście do 20 odmów, czyli żeby ktoś ci 20 razy powiedział nie, żeby 20 osób powiedziało ci w ciągu dnia nie do twojego biznesu, to jest naprawdę duża liczba osób, której musisz dotrzeć, nie? Bo jeśli działasz na Facebooku, część osób ci nie odpowie. Nie? Jeśli wysyłasz, budujesz listę adresową, wysyłasz mailingi, też część osób ci nie odpowie, nie?
No, dlatego dojście do 20 odmów w ciągu dnia to jest naprawdę potężny cel i to będziesz musiał naprawdę odezwać się do wielu osób, ale możesz kierować się do czegoś takiego. To może być Twoim celem, wtedy tak nie będziesz się też spinać, tak stresować, żeby przy ileś tam osób w ciągu dnia, na przykład 10, 20, to zależy od Ciebie, powiedziało Ci nie do Twojego biznesu. Czyli żeby to zrobić, musisz docierać do dużej ilości osób w ciągu dnia, każdego dnia, na przykład, albo od poniedziałku do piątku na przykład, nie? To może być Twoją częścią codziennej rutyny, czyli uzyskanie iluś tam odmów. A im więcej osób Ci odmówi tak naprawdę, tym więcej osób do Ciebie dołączy, prędzej czy później. I zobacz, im więcej będziesz tego robić, dzięki temu też przejdziesz taką barierę, bo będziesz się odzywać do osób, o których nie będziesz tak się zastanawiać, czy ta osoba się nadaje do mojego biznesu, czy się nie nadaje do mojego biznesu, nie? Czy ta osoba się nadaje, czy nie. Po prostu się odezwiesz na przykład z jakimś zapytaniem, nie? Jak się odzywać do tych osób, jak pytać te osoby, jakie im pytania zadawać. Tego wszystkiego uczymy w naszej akademii i też uczymy w naszej akademii tego, jak budować lejki sprzedażowe, jak budować listy adresowe i też właśnie jak działać na przykład na Facebooku, mediach społecznościowych. Zacznij sobie od dwóch poradników, które masz w opisie. W opisie masz dwa poradniki z tego, jak pisać maile, jak budować lejki sprzedażowe, jak budować listy adresowe i też jeden poradnik tam będzie po zapisaniu na listę z tego, jak działać w mediach społecznościowych, nie? I to może być jednym z Twoich celów, takich dziennych rutyn, aby uzyskać jak najwięcej odmów. A im więcej osób Ci odmówi, tym więcej osób dołączy do Twojego biznesu. Jak to dokładnie robić, jak rozmawiać z ludźmi właśnie i tak dalej, masz w akademii. Ale zacznij od linków, które masz w opisie. I też często ludzie się zastanawiają, myślą, żeby odnieść sukces na przykład w network marketingu, no to muszą być, nie wiem, tacy przebojowi, żeby, nie wiem, odzywać się do każdego, zawsze, nie wiem, być taką duszą towarzystwa, nie? Tak można powiedzieć. A prawda jest taka, że wiele, wiele osób, które odniosło sukces, to są introwertycy tak naprawdę. Wiele osób, które odniosły sukces w network marketingu, są introwertycy, którzy też mieli jakieś takie potężne ciśnienie, nie? Żeby gdzieś dojść, coś osiągnąć i też często na przykład chcieli wyjść z długów, mieli takie naprawdę duże dlaczego, nie? I ja też często się zastanawiałem właściwie, bo ja akurat, jeśli chodzi o mnie, ja tak za bardzo nie lubię odzywać się pierwszy do danej osoby. Zawsze chciałem sobie coś takiego, chociaż to jest ważne i ja to robię cały czas, mimo że tego nie lubię, ja to robię, bo to takie jest takie odzywanie się, gdzie ty pierwszy chodzisz z inicjatywą, jest szybsze, nie? Dlatego możesz dążyć właśnie do tego, odzywać się do jak największej ilości osób w ciągu dnia, zadawać im pytania i dążyć do jak największej ilości odmów, nie? I to jest taki marketing bezpośredni. I to jest szybsze niż marketing atrakcyjny, tak zwany, gdzie ludzie sami się do Ciebie odzywają. Ja robię jedno i drugie, bo zawsze się zastanawiałem nad tym, co zrobić, aby ludzie sami do mnie się pierwszy odzywali. I to możesz na przykład zrobić, ja to łączę, nie? Czyli z jednej strony taki marketing, jak to się mówi, marketing atrakcyjny, attraction marketing z angielskiego i taki marketing bezpośredni, nie? Gdzie ty się odzywasz pierwszy, gdzie ty pierwszy chodzisz z inicjatywą do danej osoby i również z drugiej strony marketing atrakcyjny, gdzie dana osoba sama do Ciebie przychodzi z inicjatywą i pyta sama Ciebie o Twój biznes. Nie? I robię jedno i drugie, bo też zawsze zastanawiałem się nad tym właśnie, co zrobić, aby to dana osoba przyszła pierwsza do mnie.
Nie? Jeśli jesteś osobą początkującą, ty musisz pierwszy chodzić z inicjatywą, ty pierwszy powinieneś zadawać pytania, ale jeszcze przy okazji możesz robić tak, tworzyć taki marketing, aby te osoby też same chciały przyjść do Ciebie. I jak zrobić, żeby te osoby same do Ciebie przyszły? Na przykład możesz zacząć od, nie wiem, 4 wpisów dziennie na Facebooku. To jest czyli trudniejsze, zajmie więcej czasu, ale musisz może do tego zacząć. Na przykład 4 wpisy na Facebooku w ciągu dnia. Możesz wpisać. I to mogą być wpisy z Twojego życia, gdzie pokazujesz coś o sobie, kim jesteś i tak dalej. I to może być, to dokładasz do swojej rutyny, nie? Publikacja na Facebooku i na przykład docieranie do ileś tam osób w ciągu dnia, aby uzyskać na przykład 20 lub 10 odmów do Twojego biznesu, nie? Czyli z jednej strony robisz na Facebooku aktywności, z drugiej strony, czyli wpisy na przykład, tekst, wideo, zdjęcia, a z drugiej strony sam się odzywasz do konkretnej liczby osób z zapytaniem o biznes, nie? Czy są zainteresowani. I to mogą być te dwie rzeczy, czyli publikacja i odzywanie się do nowych osób, to mogą być Twoje takie dzienne rutyny, które wykonujesz, nie? Na przykład 4 wpisy dziennie na Facebooku przez pierwszy miesiąc, później możesz to zmniejszyć do 2, 3 wpisów, minimum to jest jeden wpis później, ale dopiero po miesiącu. Naprawdę świetnie działa. Na przykład jeden wpis to może być jakaś wskazówka, drugi wpis może być jakieś tam pokazanie swojego życia, pokazanie, gdzie jesteś na spacerze, jakie jedzenie robisz, gdzie na przykład jesteś, nie wiem, przy pracy, w biurku, czy jak przy biurku siedzisz, pracujesz przy komputerze, czy gdziekolwiek indziej w pracy. Też możesz pokazywać swoje produkty, swoje zdjęcia swoich produktów, ale na tych zdjęciach musi być zawsze ty, nie musi być twoja twarz. Czyli zdjęcia z produktami, gdzie jest zdjęcie w tle i tak dalej, jakieś wskazówki i wideo na przykład, nie? Albo również wideo na YouTubie też może być, nie? Chociaż ja Ci proponuję zacząć od Facebooka tak naprawdę. Bo Facebook będzie szybszy niż YouTube, nie? YouTube to jest wyszukiwarka, ale Facebook, jeśli będziesz też oprócz tych wpisów odzywać się aktywnie do danych osób i też będziesz wchodzić na profile innych osób i im komentować i dodawać nowe osoby do znajomych, wtedy to będzie działać o wiele szybciej. Sobie to zmażemy szybko. Dobra, kolejne 5 minut mazania mam za sobą. Czyli tak, podsumowując, musisz wiedzieć, gdzie dążysz, jaki masz sukces. Dopiero wtedy, jeśli wiesz, gdzie dążysz, określasz konkretne działania każdego dnia, które wykonujesz, aby do tego celu dojść. Nie? Takie codzienne rutyny. Musisz wejść w taką rutynę i codziennie, codziennie wykonywać konkretne czynności. Na przykład mogą to być wpisy na Facebooku, publikacja na Facebooku codziennie na przykład. To może być jedna z Twoich rutyn, nie? Drugą rutyną może być odzywanie do na przykład, nie wiem, 10, 20 osób, znaczy odzywanie się do jakiejś konkretnej ilości osób, aby uzyskać 10 lub 20 na przykład odpowiedzi nie w ciągu dnia. To jest dużo akurat, nie? Żeby uzyskać 20 odpowiedzi na nie do Twojego biznesu w ciągu dnia, to się musi odezwać naprawdę do dużej ilości osób. Też musisz sobie dopasować do Twojego celu, jaki masz, to wszystko i do tego, ile też masz czasu na pracę, nie? To mogą być takie Twoje dwie dzienne rutyny, czyli publikacja na Facebooku, na przykład w pierwszym miesiącu się zaczynasz robić 4 wpisy dziennie. Z jednej strony zdjęcia, może być też wideo, nagrywaj krótkie filmy wideo, też warto nagrywać jakieś krótkie filmy wideo, nawet możesz swoje produkty pokazywać na wideo i tak dalej, czyli zdjęcia, wideo i pokazujesz, możesz jakieś wskazówki dawać krótkie, możesz też pokazywać swoje życie, żeby ten marketing też był osobisty, muszą być Twoje zdjęcia, nie? Na przykład 4 wpisy dziennie przez miesiąc, a po miesiącu już mogą być to, ja będę dał od 2 do 3 wpisów dziennie, nie? Wtedy po miesiącu. Jak to dokładnie robić, masz wszystko omówione w Akademii, ale zacznij sobie od tych materiałów, które masz w opisie. To masz link do 2 poradników, gdzie Ci pokazuję właśnie, jak robić, żeby osoby do Ciebie pierwsze się odezwały, czy jak budować lejki sprzedażowe, jak budować listy adresowe, ale mamy również tam poradniki, jeśli zapiszesz się na listę z linków w opisie, o tym, co zrobić, aby ogarnąć swoje media społecznościowe, żeby one były też takie atrakcyjne i zachęcające, nie? Czyli kliknij sobie w link w opisie i przejdź do naszych materiałów. Tam masz konkretnie wyjaśnione, co robić i jak działać, a w Akademii też już później dalej też wszystko konkretnie pokazane, jak te wpisy robić. Tam mamy przykłady wpisów, które możesz skopiować i sobie wykorzystać, nie? Zacznij od linków w opisie, tam też znajdziesz Akademię, nie? Czyli na przykład to mogą być takie Twoje dwie rutyny, które wykonujesz w ciągu dnia, ale na samym początku określ, gdzie Ty chcesz dojść. I wtedy swoje działania dopasowujesz, tą dzienne działania, dzienne aktywności, które wykonujesz, dopasowujesz do swojego celu. Żeby nie było tak, że masz ogromny cel, jakiś tam niesamowity cel, że chcesz być, nie wiem, super bogaty, a Twoje działania są na takim malutkim poziomiku, nie? Że, no nie wiem, dasz jedno zdjęcie w ciągu dnia na Facebooku i dzięki temu chcesz mieć taki wielki cel, nie? Tak tylko myślą, nie wiem, dzieciaki w przedszkolu, chociaż nie wiem, dzieci są mądre, nie? Dzieci tak nie myślą. Tylko dorośli, którzy, nie wiem, myślą, że są nie wiadomo kim i dobra, <laughs> nie będziemy już o tym gadać. Ale pamiętaj, jak masz cel jakiś, to wtedy wiesz, wtedy dokreślasz, określasz swoje działania na tym samym poziomie, do tego celu, aby do niego dojść, nie? Bo jeśli twoje działania są w ciągu dnia, są na takim malutkim poziomie, nie wiem, wklejasz, tak jak mówiłem, jedno zdjęcie na Facebooka, to byś milionerem, no to daruj sobie cokolwiek, nie? Po prostu siedź w domu i oglądaj telewizor, nie? Wiadomości, nie? Czyli pamiętaj. I wtedy możesz te dwie, jak masz już cel osiągnięty, te dwie rutyny w ciągu dnia możesz wykonywać. Czyli na przykład publikacja na Facebooku, na początku w pierwszym miesiącu 4 wpisy, później minimum jeden wpis, ale 2-3 wpisy później warto dawać. I też staraj się docierać do jak największej ilości osób, aby otrzymywać jak najwięcej odpowiedzi nie. Bo jak będziesz mieć jak najwięcej odpowiedzi nie, tak jak mówiłem też, nie będziesz mieć takiej bariery i będziesz też się odzywać do osób, o których wcześniej byś pomyślał, że nie wiem, czy warto, może tak, może nie, a tak się po prostu odezwiesz. I zobaczymy, może akurat często takie osoby właśnie, których się wydaje, że one się nie będą nadawać, one są o wiele lepsze od tych osób, gdzie ty masz wrażenie, że to jest ta osoba, to będzie ten lider, nie? Tak się naprawdę często wydaje, że okazuje, że ta osoba, o której myślałeś, że ona nie będzie w ogóle zainteresowana, ona się interesuje i ona zaczyna działać, nie? I Dzięki temu, że będziesz mieć te odpowiedzi nie, też się uodpornisz trochę na to, będziesz się tym lepiej bawić tak naprawdę, nie? Nie będziesz się tym przejmować, załamywać, o ten mi odmówił, ten mi odmówił, ale pójdziesz na statystykę, będziesz docierać do większej ilości osób i też pamiętaj, że jeśli wykonasz tą pierwszą rzecz dobrze, czyli będziesz publikować regularnie na Facebooku fajne wpisy i ze swojego życia, z twoimi własnymi zdjęciami, gdzie jest twoja twarz na zdjęciach, nie żadne tam kanwy i inne rzeczy, tylko twoja twarz, twoja twarz z produktem, twoja twarz, nie wiem, na spacerze, twoja twarz przy pracy, twoja twarz jak się relaksujesz, jak odpoczywasz, jakieś fajne wskazówki i tak dalej, to te osoby, do których ty się odzywasz, czyli te, zmienimy sobie tylko kolor, żeby to nam się nie pomieszało, czyli te osoby, do których ty się wtedy odzywasz, czyli ci, oni też będą cię obserwować, bo im zaczniesz się pojawiać, bo ty zaczniesz dzięki tym wpisom, będziesz się pojawiać na ich osi czasu, nie? I też pamiętaj, wchodzisz do nich, też im komentujesz na ich wpisach, żeby to wszystko zadziałało. Z jednej strony dodajesz nowe osoby, codziennie dodajesz nowe osoby do znajomych, na przykład z różnych grup, znajomi znajomych i tak dalej. Plus komentujesz tym osobom też regularnie na ich osi czasu, ich wpisy, lajkujesz ich wpisy, dajesz serduszka i też publikujesz i się odzywasz do tych osób, nie? Wykonując taką rutynę dziennie w ciągu, nie wiem, 2-3 miesięcy można naprawdę dojść do fajnych wyników i też pamiętaj, żeby dawać sobie linki we wpisach, nie? Ale jak dawać te linki we wpisach, co dawać w tych wpisach, jakie linki i tak dalej, to znajdziesz u nas w Akademii. Zacznij od poradników w opisie. Ok, pamiętaj, już takie podsumowanie, znajdź swój cel, do którego dążysz, dopasuj swoje miesięczne działania tego celu, żeby one nie były za małe, ale nawet większe niż ten cel, nie? Żebyś wykonywał więcej niż musisz tak naprawdę każdego dnia. Wtedy to będzie działać. Nie? Bo się będą za małe twoje... Niestety nie wiem dlaczego dużo osób popełnia ten błąd, że ma ogromne cele, ale aktywności są na tym poziomie. Dostaje, nie wiem, 5 odpowiedzi na poziomie nie i już jest załamana, przestraszona jest, że nie wiem, dzieci w przedszkolach się nie zachowują, szczerze mówiąc, nie? Że oj, ten mi odpowiedział, ja się nie nadaję, jestem do dupy, jestem taki, śmaki i owaki, bo ktoś mi tam odpowiedział. Nie każdy do Ciebie dołączy. Staraj się uzyskać jak najwięcej odpowiedzi na nie w ciągu dnia, a zobaczy, to może fajnie później działać, nie? A żeby uzyskać, nie wiem, 10 albo 20 odpowiedzi na nie w ciągu dnia, to musisz dotrzeć do dużej ilości osób, dlatego dopasuj to do siebie, nie? Tą ilość osób dopasuj do siebie, tą ilość osób, której chcesz się odezwać, dopasuj do siebie, do tego, ile masz czasu i jaki masz cel. Czyli pamiętaj, publikujesz na Facebooku codziennie, każdego dnia, komentujesz innym osobom ich wpisy na Facebooku codziennie, każdego dnia, dajesz im serduszka codziennie, każdego dnia i zapraszasz, nie wiem, przynajmniej 10 osób dziennie do znajomych, codziennie, każdego dnia, z różnych grup tematycznych, nietematycznych, zdrowotnych, niezdrowotnych, zależy jaki masz biznes, też MLM. I też pamiętaj, żeby odzywać się do jak największej ilości osób z zapytaniem o biznes, nie? Nawet takie pytania, jakie możesz zadawać, też mamy w Akademii u nas, nie? Umieszczone konkretne pytania, które możesz zadawać osobom o biznes na przykład, nie? Tam mamy nawet ponad około 30 pytań chyba, które możesz zadać. Ok, na tyle. Pamiętaj, sprawdź sobie linki poniżej i widzimy się w Akademii i w kolejnym wideo. Cześć!